W małej wiosce, otoczonej lasami i polami, mieszkała Zosia, młoda dziewczyna, która uwielbiała spędzać czas na łonie natury. Każdego ranka wstawała wcześnie, by obserwować wschód słońca nad pobliskim jeziorem. To był jej moment ciszy i refleksji, kiedy świat budził się do życia. Pewnego dnia, podczas jednej z takich porannych wędrówek, Zosia zauważyła coś niezwykłego. Małego, rannego ptaka leżącego w trawie. Bez wahania zabrała go do domu, by się nim zaopiekować. Nazwała go Franuś i codziennie dbała o jego skrzydło, które było lekko uszkodzone. W międzyczasie zaczęła dostrzegać, jak wiele radości daje jej opieka nad innymi. Franuś szybko wracał do zdrowia, a Zosia czuła, że ich więź staje się coraz silniejsza. Jednak wiedziała, że nadejdzie dzień, kiedy będzie musiała pozwolić mu odlecieć. Gdy ten moment w końcu nadszedł, Zosia poczuła smutek, ale także dumę. Wiedziała, że zrobiła wszystko, by pomóc swojemu małemu przyjacielowi. Kilka dni później, podczas kolejnego porannego spaceru, Zosia usłyszała znajome ćwierkanie. Spojrzała w górę i zobaczyła Frania, który przyleciał, by ją odwiedzić. Od tamtej pory ptak często wracał, a Zosia czuła, że ich przyjaźń, choć inna, trwa nadal.